Pierwotne stwardniające zapalenie dróg żółciowych, w skrócie PSC, to przewlekła, postępująca choroba zapalna, w której dochodzi do zwłóknienia i stopniowego zwężania wewnątrz i zewnątrz wątrobowych dróg żółciowych. Zmiany te prowadzą do cholestazy, a z czasem do marskości wątroby. Etiologia PSC nie została jednoznacznie poznana, ale wiele wskazuje na udział mechanizmów autoimmunologicznych. Choroba ta często współistnieje z nieswoistymi zapaleniami jelit, głównie z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, znacznie rzadziej z chorobą Leśniowskiego-Crohna. Do czynników ryzyka zalicza się m.in. mężczyzn w wieku 30 do 50 lat oraz obecność przeciwciał typowych dla chorób autoimmunologicznych, takich jak ANA, SMA czy PANCA. Objawy PSC mogą być przez długi czas niespecyficzne lub nieobecne, a choroba wykrywana jest przypadkowo na podstawie podwyższonej aktywności fosfatazy zasadowej, ALP i gamma-glutamylotransferazy, GGTP. W miarę postępu choroby pojawiają się typowe objawy cholestazy, jak świąd skóry, żółtaczka, zmęczenie, bóle w prawym podżebrzu, a także objawy związane z powikłaniami, np. nawracające zakażenia dróg żółciowych lub objawy nadciśnienia wrotnego. Diagnostyka opiera się na obrazowaniu dróg żółciowych, głównie za pomocą cholangiografii rezonansu magnetycznego, MRCP, która pokazuje charakterystyczny obraz przewężonych i poszerzonych odcinków dróg żółciowych, tak zwany obraz paciorków. W biopsji wątroby można stwierdzić zapalenie z dominacją komórek plazmatycznych oraz włóknienie okołowrotne. PSC może współwystępować z innymi chorobami wątroby, takimi jak autoimmunologiczne zapalenie wątroby, co określa się jako tak zwany zespół nakładania, overlap syndrome. Istnieje także zwiększone ryzyko rozwoju raka dróg żółciowych, cholangiocarcinoma, a także raka jelita grubego u pacjentów z jednoczesnym wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. Leczenie przyczynowe nie zostało jak dotąd opracowane. Używa się kwasu ursodeoksycholowego, choć nie wpływa on znacząco na rokowanie. Leczenie objawowe obejmuje leki przeciwświądowe, np. cholestyramina, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, leczenie zakażeń i powikłań oraz endoskopowe udrażnianie zwężeń. W przypadku zaawansowanej choroby wskazaniem jest przeszczepienie wątroby. Warto podkreślić, że monitorowanie pacjentów z PSC powinno obejmować okresową kolonoskopię, szczególnie u osób z równoczesnym nieswoistym zapaleniem jelit, ze względu na zwiększone ryzyko raka jelita grubego. Podsumowując, pierwotne stwardniające zapalenie dróg żółciowych jest złożoną, przewlekłą chorobą, której rozpoznanie wymaga czujności klinicznej oraz odpowiednich badań obrazowych. Choć leczenie przyczynowe nie jest dostępne, odpowiednia opieka może istotnie wpłynąć na jakość życia pacjenta i wydłużyć czas przeżycia. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.